Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Troszkę z zachrypniętym głosem, ale niestety taki mały klimat. Jak pamiętacie, jakiś czas temu zamówiłem trochę produktów ze sklepu francuskiego, z Paris Aqua. Już Wam pokazałem na wcześniejszym filmiku takie produkty jak Low Case Double Speed czy Low Case B18 Protein. Dzisiaj przyszła pora na produkty japońskiej firmy Bouse. Mam cztery produkty z tej firmy. Pierwszy produkt o dziwnej nazwie Teru Teru Ball. Kolejny produkt to widzimy jakieś bakterie, Water Balance. Następny także suplement w postaci bakterii. I ostatni produkt to pokarm naturalny dla krewetek. Co mnie ciekawi? Ciekawi mnie ten oto produkt Teru Teru Ball. Z informacji, jakie możemy sobie tutaj przeczytać na opakowaniu, mamy taką informację, że wspiera aktywność mikroorganizmów w naszym zbiorniku, że tutaj powinniśmy dodać jedną kulkę na jeden zbiornik, karmić raz w tygodniu. A zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, jak ten produkt wygląda. To jest, ile to ma gram? Nie napisali. Później mamy Water Balance. Z informacji z tyłu fajnie, że są po angielsku. To są no, typowy stabilizator wody w postaci takiego proszku z bakteriami. No, przy starcie zbiornika, pod podłoże i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jak to podawać, jakiej ilości. Tego nie będziemy w sumie sobie sprawdzać, bo wiecie, no to jest w proszku. I co ja wam mogę pokazać? No, mogę wam pokazać, że jest w formie proszku i tyle. No, żadnej nadzwyczajnej reakcji u krewetek nie jestem w stanie wam pokazać na filmiku, także sobie to odpuścimy, jeśli chodzi o pokazywanie. Tutaj produkt, ten suplement bakteryjny, także sobie możemy odpuścić. Zobaczymy tylko, co to jest, z czego to się składa. No to typowe bakterie, miks różnych bakterii i enzymów, jakieś witamina B.
Także tak to wygląda. Też tutaj no, za bardzo nie jestem w stanie Wam na filmiku nic konkretnego pokazać. To jest w postaci proszku, czyli sypiemy podczas podmian wody do naszego zbiornika i pewnie pod podłoże także można by to sypnąć. Tutaj widzimy mniej więcej, jakie dawkowanie być powinno. Produkt pomocny na wszystko. No ale też nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, tego na filmiku sobie zbadać. Trzeba po prostu używać, dodawać i wtedy się przekonać, czy to coś daje, czy nie daje. I ostatnim produktem jest to naturalny pokarm dla krewetek. Chyba w postaci peletu, którego nie lubię za bardzo, bo pelet dostępny u nas na rynku się tragicznie rozwala, nie karmię peletem, ale sprawdzimy sobie ten produkt, zobaczymy przynajmniej, czy się rozwala, czy się nie rozwala, jak się zachowuje w wodzie. Jeśli chodzi o skład, to widzicie, jaki mamy skład. Mamy minerały, mamy dużo wapna, mamy szpinak, mamy jakieś algi morskie. No dobra, to otworzymy sobie ten produkt, zobaczymy, jak wygląda i zobaczymy sobie Teru Teru Ball, jak wyglądają. Nasz produkt Natural Shrimp Food jest w postaci peletu. W składzie ma szpinak, więc pelet jest zielonkawy. Tak to mniej więcej wygląda. Zaraz sobie wrzucimy do zbiornika, zobaczymy, czy się rozwala, jak krewetki reagują na ten produkt. Ok, mamy nasz Teru Teru Ball. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. W postaci takich kulek, nie? No jak sama nazwa wskazuje. Poczekajcie. O kur. Wyglądają one mniej więcej tak. Z informacji podanych na opakowaniu powinniśmy podawać jedną kulkę na jeden zbiornik. Karmić raz w tygodniu. No dobra, to chodźmy do akwarii. Teru Teru Ball leci do środka.
Jak widzicie, zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże. Kulka pozostaje cały czas jakby w swojej formie, nie rozwala się, co jest dla mnie bardzo ważne, bo nie lubię rozwalającego się produktu. No dobra, czyli kuleczkę mamy, krewetki sobie ją będą obskakiwały pewnie przez dłuższy czas, bo kulka nie jest mała. To teraz przejdziemy do pokarmu naturalnego. Zobaczymy, czy ten pelet się rozwala tak jak większość peletów. Ok, mamy nasz pelecik. Wrzućmy sobie go do akwarium. Ok, tutaj wylądował. I zobaczmy. Jak widzicie, pelet ten się nie rozwala, nie pęcznieje, czyli jest tak, jak być powinno, nie? Gdyby wszystkie pelety były takie, to z miłą chęcią bym peletem karmił. Niestety pelety są jakie są. Czyli widzicie, że Teru Teru Ball to są fajne, dosyć duże kulki, które nie rozwalają się i mega przyciągają krewetki. Natural Shrimp Food w postaci zielonego peletu, który także się nie rozwala i pozostaje na swoim miejscu. Fajny, fajny pelet, czyli da się zrobić fajny pelet. Water Balance i Bacteria Supplement, to tego Wam nie pokażę, no, w postaci proszku i tyle. Będę podawał to przy podmianach, będę dodawał także pod podłoże przy starcie nowego zbiornika i wtedy coś więcej Wam powiem. Także te produkty do kupienia, wydaje mi się, że w małej ilości sklepów w Europie, na pewno Paris Aqua, wydaje mi się, że w Anglii też jest do kupienia, ale w Polsce niestety tych produktów nie dostaniecie. No. W Polsce, że tak powiem, mało pojawia się nowych produktów i żeby coś mieć, trzeba szukać gdzieś za granicą. W sensie coś mieć. No ja lubię nowości, lubię testować nowości, lubię posiadać nowości i dlatego szukam. Jeżeli nie oczekujecie żadnych nowości i lubicie karmić tym samym przez cały czas, to nie ma problemu. Dlatego ja, jako osoba, która lubi to, że tak powiem, w polski rynek jest jeszcze ubogi w różnego rodzaju produkty i trzeba szukać gdzieś tam za granicą, nie? No dobra, to by było tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć, cześć.